Zobaczcie, ktoś tu sprzątał. Niby pisze droga leśna, także może ktoś z nadleśnictwa tu sprzątał. Ja tu byłem parę razy też. Na akcji trochę złomu wyniosłem, puszek. Cała tam droga tak kubki porobione. Ale tak chyba tu ino z brzegu sprzątali, bo dalej widzę, że nie. Ale ciekawe, czy ja pod tą górkę wjechałbym swoim złomem. Ona się tu wydaje mała na telefonie, ale jest, kurczę, poziom. Kurczę, na telefon to tak kamera nie odda. Ale góreczka, no na tych oponach to chyba bym nie wjechał. A jeszcze tu krzoki, korzynie. O, chyba by tu stanął. Tu jak to drzewo leży, tam jest taka wydma piasku, kolejn takich, to mógłby tutaj zamielić. No, chyba ciężko by miał. <laughs> Okopę ciężko było pokonać na pionowo, a tutaj no góra zacna. Może nie na tych oponach. Na nowych oponach może by poszło na jedynce, dwójce, kurczę. Dobra, jesteśmy na niedzielnym sprzątaniu, idę szukać złomu. No, witam Was, moi drodzy, na kolejnym niedzielnym złomobraniu. Dzisiaj obrałem całkiem inny kierunek. I zobaczymy, co przyniesie dzień. A ja znowu idę w złym kierunku. Dobra, muszę przejść. O. A i znowu mam rękawiczkę. Sukces. Dzięcioł gdzieś stuko. O. Fajna się wiosna zrobiła. O nic. Kurczę, muszę tam zejść. No, chyba nowa miejscówka odkryta, gdzie tu może być znowu coś miododajnie. Opowiem wam, że nigdy mi się w tą stronę nie chciało jeździć. Jeździłem w tym kierunku za puszkami, ale teraz postanowiłem troszkę dalej tutaj podjechać i zobaczyć.
Zobaczymy, jak wyjdzie wagowo. Może rekordu nie będzie, ale zawsze coś tam będzie mniej tych śmiecioszków. O, wysyp. <clears throat> Jest ładnie. Trochę źle się idzie tym rowem. Jest taki, kurczę, zapadający się i nierówny. Tu trochę złomu z pokarmem dla Żukowskiej. Smacznego. Żukowska, smacznego. O, jeszcze jest ten, no, pędzelek. <clears throat> Zaraz przechodzę na drugą stronę. Jeszcze zobaczę, co tu. Czy tu gruz jakiś wywalony? Chyba gruz. No i fajnie. Stalucha. Kurczę, we workach się komuś... Nie, to steropian, o Boże. Tak właśnie mówię, gdzie w takim worku gruz będzie, to się zaraz rozleci. Dobra. Trzeba stąd wyjść, ruchliwie się robi, ale się ciągnie ta droga. Teraz trzeba stąd jakoś wyjść. Ale jeszcze nie wiem jak. <laughs> Tam jeszcze nigdy nie byłem. O, jest puszeczka, wrzucę ją i widzimy się za chwilkę. Tutaj chyba nie będzie już tak obfita ta strona, ale okaże się. Wszystko się okaże, moi drodzy, na podsumowaniu. O, i znowu, a tu jest destrukt przez kosiarkę. Tam jest kolejna. Dobra, miałem się rozłączyć. Pyk. Dobra. Widzimy się za chwilę.
No patrzcie, jaki fajny telefonik znalazłem. Taki stylowo wykręcony. <laughs> Dobra, bierzemy. Firmowy telefon. Dobra. Widzimy się za chwilkę. No nie uwierzycie. Jeszcze jeden taki sam telefon znalazłem. Ale jajka. I tak samo złamany. Może jakie kradzione, albo ktoś wyrzucił, żeby się już komuś nie posłużyło. <clears throat> Ale jajka. A myślałem, że mi z torby wyleciał, czy tam z ręki. <clears throat> Dobra. No nie wierzę. Trzeci telefon taki sam. I tak samo złamany. Kurde, no one wyglądają jak nówki. O co tu chodzi? <laughs> Tu musiał być jakiś gang. Dobra.
Tu przecież niedawno byłem, no kurczę, nie pamiętam dokładnie w którym miesiącu jeszcze chłodno było, ale śniegu nie było i teraz nie wiem, czy to był grudzień. Nie, no to było chyba po tych opadach, przed opadami tego dużego śniegu, kurczę. Czy po? No kiedy ja tu byłem, pamiętacie? Ha, musiałbym zerknąć na kanał, kurczę, kiedy to ja tu byłem. No, przejdę kawałek i jedziemy zaraz na podsumowanie, bo <clears throat> trzeba tu przyjechać za pół roku chyba. Albo za jakie dwa miechy. Zobaczymy, no. Na razie jest jak jest. Dobra, moi drodzy, tutaj również dawno nie byłem. No i zobaczymy, jak tu nic nie będzie, to chyba już ostatnia stacja i do domciu. Znaczy na podsumowanie. Dobra, zobaczymy się za chwilkę. Popatrzmy sobie chwilkę na te piękne widoczki tam za tymi chaszczami. <laughs> Ptaszki ćwierkają. Dobra. No i jednak robię ostatnią stację. Myślałem, że tu coś będzie, bo tu też byłem, tu dawno mnie nie było. A tu kurczę guzik. No nic, przelecę tu kawałek i jadę na podsumowanie.
No i tak, moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu. Piękne telefony. W sumie to 6, 5,5 klapki. No tych telefonów musiało być dużo więcej. Wszystkie jednakowe. Nie wiem, z jakiejś kradzieży czy coś. Nie wiem, dziwna sprawa. I dobra, ważymy to zaraz. No dzisiaj połowy słabe. No dobra, to ważymy to. A jakiegoś tam spektakularnego wyniku się nie spodziewam. No, żeby jeszcze ta tępa waga chciała. Dobra. Na jakiś spektakularny wynik tu nie liczę. Uuu, słabiutko. Kilo 800. Kilo 800. Dobra, to wszystkiego najlepszego. Cześć, trzymajcie się.